Witam was, jestem Wojciech osiem i zapraszam was do kolejnej części. Witam was, jestem Wojciech osiem i zapraszam was do kolejnej części serii Zagrajmy Thief trzy Deadly Shadows. Fu. Ostatnio skończyliśmy tutaj i tak, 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 dokładnie. Czemu nie ma? O, jest.
Nothing like mixing in society, especially if it comes with good loot.
Teraz czeka nas kolejna, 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 kolejna misja.
The velvet bag turned out to hold a bronze.
Wstawki filmowe będę wstawiał oddzielnie, jeśli pozwolicie.
I had my fence take a look at Lord Julian's medallion.
Poziom trudności normalny, ok.
Perry says the crest belongs to the Rutherfords, one of the oldest so-called great families, with a castle in South.
Mogę zmieniać? Mogę. Ale nie. Zadania. To, aha, dobra. Rozpocznij. Aha, i od razu przepraszam, jeżeli, jeżeli, jeżeli mm, słabo będzie mnie słuchać, albo aż za dobrze jeszcze nie
There's the torch. Now to give the signal.
Quiet tonight.
It's the rain, I hear.
dostosowałem dobrze mikrofonu.
Everyone's gone in. Black as pitch out here.
I przepraszam tych, którzy w ogóle
They doubled the watch.
This castle's as old as Southpoint.
oglądali i czekali, że Thiefa tak daleko, tak y, długo nie było.
See the way the stone is? Pulled off an army. Probably has.
You really think so?
I teraz zaczynam tak.
And who knows, it's an old part of town.
Są dwa sposoby na dostanie się do tej oto fortecy, zamku, cokolwiek to jest.
The streets are all different here, not like Aldale or Stone Market.
Jedna jest taka
Ah, what do you know about it?
I could have been in the city watch, I knew it that well.
zgodna z misją, że
I could find my way around blind.
musimy po prostu zgasić te
Put that out.
It's out.
pochodnie, tam się nam otworzą drzwiczki,
Someone in here?
I hope that cook is as good as his word.
drabiną i tamtędy, tamtędy, tamtędy. Jest również drugie, druga metoda. Zaczynamy się tutaj i przez okno, ale pozwólcie, że zrobimy to. Zaklinować. Mm.
Uh, strange.
Fuck. O, jest.
Ah, probably.
Zrobimy to prawidłowo, a tędy wyjdziemy. Więc zgasiliśmy pochodnię.
Yeah, just a
Potem tutaj czeka nas jeszcze więcej trochę zdobyczy. Trochę, aż jeden procent. Ach, jak ja mu zawsze chciałem załadować headshota. Nie, dobra, bo powiedziałem że sobie, że nie będzie niewinny. No w sumie to jest niewinny, ale że będzie, będzie jak najmniej zabójstw. O, tutaj mamy dwadzieścia pięć. Dabe, dabe, dam. O, to jesteśmy w zamku. Ach, ten cień. Teraz mamy miksturkę. Jak otworzyć to coś w gabinecie Lorda Embera. Tutaj musimy uważać na tego gościa, bo śpi.
No. No.
Się kiedyś tak tego przestraszyłem.
Mama?
Meme?
Mm, oj, sorry. Fuck, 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 fuck.
Eh? Almost dropped off. <clears throat> Someone there? How come this light is turned off? Hey, how come this light is turned off?
Bo było głąbie.
Where are you? I'm too tired for this.
Dobra, idź sobie. Nie chcemy cię tu. Ajajajajaj.
Thought I heard something.
Chyba coś słyszałem. Nie, nie słyszałeś nic.
Huh, nothing.
Anything.
Maybe some random sound.
Czy tam nothing, nie pamiętam. A, i to jest ta najgłupsza część. Tu chodzi ten niemiły pan, który z pochodnią. Ja go nie lubię, dlatego. Tutaj, o tutaj są strzały. Yy, tak zwracając się jeszcze do... What the... Aha, było, było jakieś. Yy, ojojojojoj.
Something moving. What? Someone there.
E, tak. Yy, zwracając się jeszcze w stronę... No...
Aha! Now I see you. You'll be sorry!
Zajebioza.
That's right! Run, you coward!
<laughs> A właśnie miałem tak.
Had enough, I... Did I hear that? There! Avenge yourself! Ha! Too much for you.
Fail.
Coward! Stop this instant!
Dobra, moja wina. <laughs> Oh, fucking shit.
Oh, what made that go out?
Nie. Kurde, dobra, sorry za faila. <laughs> Ajajajaj. Nie o to chodziło. Nie chciałem, no. Ale w- zwracając się jeszcze do Gothica i innych filmów. Czy czekacie na kolejne fighty? Jeśli można to tak nazwać, to spokojnie będą. Fighty. Aha, będą.
Hmm.
Będą kolejny...
Well, guess it. Someone must have hit the light switch.
Tak, tak, tak. Kolejny fight zapowiadam.
Żeby... Że będzie na pustyni pomiędzy asasynami i... I, i koczownikami. Mm. I jeszcze Gothic. Tak. W Gothicu sobie zrobię przerwę. No bo tak mi się chce. <laughs> Ale fajna ta wygięta ta wieża. Nie, nie. Tak. Nie. Czy chcę? Chcę. Jakie ja mam misję? Skarbiec za B D. Dobra, no chcę. Jesteśmy, ładujemy się. Przepraszam, będę czasami milkł, czy tam milknął. Nie, milkł. Nie, nie, dobra. Yy, ponieważ gra jest bardzo wciągająca. O. Aha, to jest ta winda. Od razu, żeby nas czekała. Warto się ubezpieczyć. Aaaa. Puh. Aha, gdzie jest? Tam. Ta, o. Tam gdzie prawie do okna wrzuciłem. To jest genialna taka... To, no trajektoria jest dobra, ale... Ruch przedmiotów w locie jest tutaj po prostu genialny.
Milady Elizabeth is a proper lady. She attended Lady Pollock's school for young ladies, and she can write in both ancient Brillian and modern Prinkish.
Lady Pollock.
Hmm. Well, I guess that's something.
To już coś.
Your Lord Ember's knowledge of the world is limited to the names of his ancestors and equine diseases of the mouth.
Tutaj, jak pójdziemy dalej tym korytarzykiem,
I don't like the way she looks at me. Like I've been sneaking about or something.
Well, you are a bit unkempt.
znajdziemy skarb mały.
It's them stay.
Hey, someone's looking for trouble.
Fuck, fuck, fuck. Nie tak miało być.
<gasps> Who's that? Someone there?
Idź sobie. Szlak. Dobrze. Oj.
I knew... Who's that? What do you want? I'm going to get help.
Oj, kolejny fail.
Come on, I'll show you where I saw him. Then I like to get back to my chores. Weird. Someone must have moved it.
Szybko, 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 szybko.
Have an explanation.
Szkoda, że nie znam tych wszystkich.
Gonna just stand around waiting for us, is he? Come on, let's look for him.
Uff, prawie. Z takimi failami to ja chyba będę musiał ten odcinek podzielić na trzy części. Mm, wróć.
Poisons.
Poisons.
Better make sure I wash my hands when I get out
Zbieramy wszystko, panowie. A nie, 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 dobra.
of here.
Dzienników już nie będę. Fuck off. Czy to... Och, skrzynka.
There it is again. What's happening tonight?
Jaki? Co zabezpieczony jest kreator znaleziona, kiedy wykonasz jeszcze trzynaście procent skarbu.
Well,
Dobra.
that's for sure.
Hello?
A noise?
Is that you?
Oh, no. What's all the noise, then?
Gdzie oni są?
Is someone there? I just finished sweeping up around here, you know. Ugh, out again? And now it's too dark. I'm gonna break my neck one of these days.
Jezus. O co wam chodzi? Oj. Pięknie. I jeszcze się zawróci w moją stronę. Kur.
Who's there? <laughs> Hope it's nobody. Nothing. I suppose there's such a thing as being too alert.
No tak, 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 trochę przeszkadzasz. Teraz jak grzeczny chłopiec się odwróć. No kuź. Yy, co do Gothica już mówiłem, że będzie mała przerwa. Fuck off, nawet, nawet cię nie pochowam. Będzie mała przerwa w Gothicu.
Thought I heard something. Hey! Who's that? Someone there? <gasps> I saw that with my own eyes. I see you there. Ah!
Cycu, zgaś, zgaś światło, cycu. No, nie obyło się bez niewinnych ofiar. Sorry. Thief nie zna mnie, jestem urodzonym mordercą. Drzwi są otwarte.
Does no one take my side in all this?
A tutaj znajdziemy skarb. Dlatego nie przejdziemy przez drzwi. Ha, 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 to pewnie pułapka. Czy ty by ty był?
Pozwolicie. Oj, no jednak.
She said out, but out where? She knows this could be my...
O.
Ah!
<laughs> Oj.
Oh!
Witam cię.
Another medallion. Wonder if anyone will pay more for a matched set.
Another man. Takie dźwignia jest tu. Jak mamy łóżeczko, kominek, to idziemy na prawo. Pociągamy za te pochodnie. Yy, mówię to, ponieważ, ponieważ kolega mój, Marek, nie wiem, czy ma kanał na YouTubie, nie mógł po prostu znaleźć tego. O. Trzeba tylko jeszcze tylko ok ukraść. Dobra. Nie, o, jeszcze tutaj nie mógł znaleźć tego, no to od razu mówię. Ojej. Od tej strony też trzeba... A, no po co? Ej. Przecież ten miły, przemiły pan ma klucz. Zgiń w płomieniach. No, o jest. O. Die in the fire. Nie, dobra, dobra, dobra. Nie jestem jakiś obłąkany. Chyba. Ym... Aha, to, to spróbuję mówić głośniej. Bo pewnie nie wszyscy mnie słyszą. Zresztą daleko rzuca. Teraz trzeba na, na shifcie. <laughs> Kurde, taką skrzynką rzucić na pięćdziesiąt metrów? No dobra, może nie pięćdziesiąt. Właśnie, jeszcze nigdy nie użyłem grając w Thiefa tego czegoś. Trochę głośno. Aż prosty zbudowany ten zamek. Tak, ten odcinek dedykuję również, również yy, już chyba założył nowe konto, kanał nowy, ale znanemu jako Poland Fan jeden misterowi Mitosiemu. Chciał zrobić let's playa, że tak powiem, mu na to nie pozwoliłem. Czy ja cię nie ogłuszyłem?
Huh?
Yy, ja mu na to nie pozwoliłem, bo chciałem czymś zabłysnąć po prostu. No. A że on miał więcej widzów.
Hey, uh-oh. Ha!
Aha, nic. Cios, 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 pójść. Ale ci zjechałem. A to, to, to muszę wam pokazać, bo to, to drewno. Ja czemu mi się to z drewnem kojarzy, z rasiakiem? No dobra, wiem, że nieładnie tak jest mówić, ale dobra.
The Rutherford family vault. That opal is as good as mine.
Ha, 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 bierzemy wszystko.
So this is what they all wanted.
Ha, ha, ha.
Well, it's better off with me.
Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Rozpierducha. Posprzątaj po sobie. Otwieram drzwiczki. A jeżeli jesteśmy sprawiedliwi, to możemy jeszcze oczywiście
Oh? Ugh.
znaleźć ów kucharza, który... No, o, nie, to nie tędy, przepraszam.
Huh. Nothing. Maybe some random sound.
Tak, tak, to jakiś przypadkowy dźwięk.
Oof. Can't... Oh.
No, szlak. Hmm, hmm. Hmm, jeszcze sam zgubiłem. <laughs> Szczerze mówiąc. A nie, nie zgubiłem się. Oj. Dobra, te drzwi otworzyliśmy.
What was that?
To ja.
Oh.
Buka. To miejsce jest moim ulubionym miejscem w całej grze. Dlaczego? Ponieważ tego pana, co tu tak ładnie leży i śpi, rzuciłem <laughs> kiedyś do tej skrzyni. Nie wiem, jak to zrobiłem. I potem dało się ją zamknąć. Nie wiem, jak to zrobiłem. No jakoś tak, tylko że wleciał tak się fajnie zgiął jeszcze. Ale dobra. Mniejsza o to. Tak, jeżeli coś słyszeliście, to przepraszam. Niestety nie mam zapewnionego domu wolnego. Jak wcześniej już mówiłem, wychodzimy przez okienko to. A skoro już nie obyło się bez niewinnych ofiar, w ogóle żadnych, to ja może tak zrobię. Teoretycznie żyje w tym zamku <laughs> tylko jeden strażnik. Więc tutaj kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Siema.